Pendo made it.
Ile razy w naszych życiach upadamy, ile razy opatrywaliśmy rany, ile razy jeszcze będziemy się bali, ile będzie walki, czy się nie poddamy.
Ilu bliskich jeszcze stracimy po drodze, ilu bliskich do końca z nami zostanie, ilu mnie podniesie, kiedy znów upadnę, ilu pójdzie dalej, kto jest tu naprawdę. Ile razy w naszych życiach upadamy, ile razy opatrywaliśmy rany, ile razy jeszcze będziemy się bali, ile będzie walki, czy się nie poddamy.
Pierdolony wyścig zbrojeń, w którym tracisz broń. Kolejna droga krzyżowa tak prowadzi los. Myślisz, by się znowu poddać, lecz odradza głos. Wolę umrzeć podczas walki o dom. Mam zamiar walczyć o dom, którym dla mnie są marzenia. Wolę umrzeć podczas walki, nie chcę życia bez znaczenia. Jaki sens jest życia na dnie, w którym dla mnie jest brak marzeń? Brak celu w życiu równa się brak życia, taką filozofię wam dzisiaj przekażę.
Moim celem numer jeden prowadzić życie na spokoju. Dobre wspomnienia i lekcje z porażek, tak żyję według własnego życia wzoru. Każdy chce czegoś innego, miłości, spokoju, rozwoju, do życia powodu. Na dobre życie jest tyle sposobu, mimo to czujemy dużo oporu, yeah. Ilu bliskich jeszcze stracimy po drodze, ilu bliskich do końca z nami zostanie, ilu mnie podniesie, kiedy znów upadnę, ilu pójdzie dalej, kto jest tu naprawdę. Ile razy w naszych życiach upadamy, ile razy opatrywaliśmy rany, ile razy jeszcze będziemy się bali, ile będzie walki, czy się nie poddamy.
Pierdolony wyścig zbrojeń, w którym tracisz broń. Kolejna droga krzyżowa tak prowadzi los. Myślisz, by się znowu poddać, lecz odradza głos. Wolę umrzeć podczas walki o dom.
Czasem trzeba zrobić krok do tyłu, by nabrać rozpędu. Czasem trzeba w życiu coś poświęcić dla swego postępu. Stawiać na siebie, nie kogoś, kto cię wymieni na srebro. Walczymy po to, by mieć coś, wygrać wojnę to konieczność. Nawet jak brakuje tlenu, to biegniemy dalej uparcie. Nie po to tyle razy już wstawałem, żeby się poddać, wylądować na dnie. Ani razu w życiu się nie poddałem, te słowa wpiszę w testament. Jeśli to jest dla mnie ważne, nie ma mowy o porażce.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Pendo made it.
Ilu bliskich jeszcze stracimy po drodze, ilu bliskich do końca z nami zostanie, ilu mnie podniesie, kiedy znów upadnę, ilu pójdzie dalej, kto jest tu naprawdę. Ile razy w naszych życiach upadamy, ile razy opatrywaliśmy rany, ile razy jeszcze będziemy się bali, ile będzie walki, czy się nie poddamy.
Pierdolony wyścig zbrojeń, w którym tracisz broń. Kolejna droga krzyżowa tak prowadzi los. Myślisz, by się znowu poddać, lecz odradza głos. Wolę umrzeć podczas walki o dom.